Siemanko, tutaj doktor Joneq, dzisiaj witamy się w kolejnym odcinku z FIFA czternaście Ultimate Teamu. Eee, I co tu musimy zrobić? Teraz zobaczymy jeszcze, jaka jest kondycja naszych piłkarzy. Jest dość dobra. Widziałem, że dziewięćdziesiąt sześć. Eee, kupimy szybko kontrakt. No dawaj, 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 bo mi się tutaj trochę śpieszy. Nagram jeden meczyk i lecę. Eee, poluję na tego Ikera Casillasa. Zaraz tutaj wpiszemy. Może znowu znajdę kontrakt, dobra. Mniejszy, albo nie. Iker. Zobaczymy pierwsze oferty tylko o, o Ikerze. Może jakieś znajdę tutaj tańsze. No nie gadaj, że ktoś mnie przebił. Jeszcze. dziewięć minut, dobra, dajmy im tutaj trochę hajsów. Tego, za tego Ikera. Ta, przebili mnie. Bez sensu dla mnie to, no ale dobra. Biją się o ileś tam. Tutaj tyle, tutaj tyle. O Boże. Też muszę uważać na te końce, tak? Jak szkoda mi tych końców. Już nie przebili? Ofertą. dziewięć i pół za Ikera Casillasa. Dam wszystko, a nie mogę jeszcze tutaj stać. Przebić siebie sam. Dam wszystko, co mam za niego. Już mam dość tej zabawy. Dobra, mamy. Przebił mnie. Dwa i pół dał. Dobra, to mniejsza już o to. Już mi to niepotrzebne. Tak na razie. Na razie mam tutaj co, co nie, co, coś tam mam. Szybki meczyk, raz, dwa, trzy, lecimy. <clears throat> Się spojrzę, która godzina. Czy na pewno zdążę? No i dobra, no wyszukuj nam, wyszukuj. Obrona mamy dość słabą, dość duża różnica pomiędzy atakiem i pomocą. A obroną. Trzeba więc coś zmienić w tych, w tych obrońcach. O dawaj. Trudno, została przebita. Przeżyje. Na razie Courtois się spisuje.
O, dawajcie. Jak mi się akurat śpieszy, to akurat nikogo nie znajdzie. Muszę sobie nad menedżerem pomyśleć, żeby kupić. No fuck, że nadal nic nie znalazło. Ale jak mam dużo czasu, to szybko znajduję. Jak nie mam, to nie znajduję. No dawajcie, raz, dwa, trzy. Przeciwnik opuścił mecz. Dobra, szukało, jedziemy. Raz, dwa, trzy, koniec. I <clears throat> kończymy meczyk. Ocenę ma lepszą. Lewandowski. Muller, Piszczek. No dojcie, dojcie. Dojcie, bandy. Bayern. Borussia. Dobra, jedziemy.
Jest dziś ze mną Włodzimierz Szaranowicz. I wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Marcelo. Marcelo, Marcelo.
Robi się niebezpiecznie.
Kurde, nie wyrobiliśmy się.
Miller.
Muller. Miller Mix.
Mario Götze.
Fuck.
Götze.
Co ja w ogóle robię? Zaraz stracę bramkę przez swoje...
Szansa!
Teraz to nie wierzę, on chyba na klawiaturze gra.
Gdyby wpadło tak, ale niestety nie wpadł.
Nie wierzę, co on zrobił. What the fuck? I tak nie trafił.
Atak zatrzymany.
Na pustą bramkę nie trafić. Pamiętaj, chociaż spalony był, no ale...
Mats Hummels.
A ja go też nie mogę.
Götze.
Musi ostro gadać na tej klawie.
On jest prawdziwym konstruktorem.
Takim drewnem to ja nie wierzę, że można być w napadzie.
Sergio Ramos.
Nie, żebym tu kogoś obrażał, no ale...
Sergio Busquets.
Bez przesady.
Blisko już do bramki.
Fuck. Byłoby tak pięknie.
Dobre przejęcie w obronie. Brawo.
Szybko się ta piłka porusza już i już mnie oczy bolą.
Lewandowski. Tracą piłkę.
Szybszych ma.
Jerome Boateng. Świetnie
Ale to nic. Mamy lepszych. No nie! Widać, że mamy lepszych. No przynajmniej bramkę trafiamy.
Shaqiri.
Już było jeden zero. By się w inną stronę odbiło.
Zmienia właściciela. Przejęli piłkę po Zobaczmy.
Teraz nie możemy wyjść z własnej połowy. <clears throat>
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry. Czy to wykorzysta?
Fuck.
Uderzenie. Od słupka.
Nie wierzę.
Za boisko.
Teraz to jest ostre drewno. Teraz... Nie wiem, czy mi korzenie zapuścił, czy co.
Ważne przejęcie.
Tak kaleczyć. Na pustą. No serio.
Ach, wydawało się, że a jednak przejęcie.
Czy lepiej dla mnie, tak, ale... Czy miałby dwie bramki, gdyby trafił.
Lewandowski.
Ja jedną, gdybym trafił.
Ależ walka o piłkę. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Nie ma gola.
Ajajaj, mamy rzut rożny.
I rzut rożny.
<clears throat> Nie chcę tej powtórki, no dawaj. Sędzia podyktował rzut rożny.
Świetnie wypiąstkował tę piłkę.
Zaraz po piłeczkę, co pobiegł. Po co hamował? Tego nie wiem.
Marcelo. Luka Modric. Zdecydował się dośrodkować. On nie przekupi. Jest okazja. Broni, to jeszcze nie koniec.
Ajajaj. Było blisko, ale jednak to nie to. No nie, po prostu nie mogę, nie wierzę w to, że on tego nie trafił wtedy.
Tylko bramkarz przed nim. Oddaje strzał. Mogą kontratakować.
No i kontratakujemy.
Czy to wykorzysta?
Kurde no, lobikiem chciałem. Ja tak się zaczął zbierać do tego wszystkiego, że
Próbował, ale stracił piłkę.
szkoda gadać. Która mamy za dwudziestą szóstą dopiero?
Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu. Miller. Robi się niebezpiecznie.
Miller Mix.
Ale znakomicie. Wymieniają piłkę między sobą. Próbuje
No nie, tak mi zawiera chamsko spod nóg, że nie wierzę. Masz.
Benzema. No strzela! To... No i mamy rzut wolny.
Myślałem, że rzut karny, a nie byłem na polu karnym nawet.
Powtórce, że zawodnik spóźnił się z Ach, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Nie strzelam na tym padzie, bo na tym padzie się nie da strzelić. No nie!
Piłka nadal
<clears throat> Nie wierzę, nie wierzę, po prostu nie wierzę.
w grze. No, wypiąstkował w pole. Sergio Ramos!
No nie!
Uderzenie. Źle odebrał piłka.
Poprzeczka. Serio. Znowu.
Sven Bender.
Sweter będę.
Miller. Dobre przejęcie, brawo.
O Boże. Widzę, że też jestem taki drewniakon.
Sven Bender.
Przynajmniej dzisiaj.
Alaba.
Co mnie kosisz, mamusia? Drętwy.
Blisko już do bramki.
Dobra, przynajmniej walczyliśmy rzut rożny.
Bramkową i wznowi bramkarz.
Aha. I no okej.
Uderzenie w stronę bramki.
Okay. Ale mamy za to bramkę.
Jest! Znakomicie!
Luka Modric.
Reus.
Wkurzenie. Pada włączył.
Czy to wykorzysta? Strzela!
Gdybym wiedział, że piłkę... Zapamiętam, no po prostu i tyle. Gdybym wiedział, że, że ten, że... Że, że, będę, że nie będę miał piłki, to bym tego nie robił. Gdybym tego nie klikał.
Ładne wejście, przejęcie piłki. Dobra decyzja arbitra.
Dwa gwizdki.
Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
Że ja?
Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
O nie.
Tak, i ta kartka żółta jest
Boateng. Hops. Uhuhu.
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Dać tą drugą połowę już, bo
Liczbę oddanych strzałów przez oba zespoły.
się śpieszy.
Sven Bender.
Czasu jest dość niewiele.
Robert Lewandowski. No zastanawia się, czy nie strzelać. Czy to wykorzysta?
Daj, biegnij. A, szybszy jednak. O, fuck. Dobra, bramka szybszy.
Pedro. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Źle.
Robert Lewandowski. Szansa! Wspaniałe. Jest szansa! Kolejna bardzo fajna
Nie wiem, jak to odblokowałem, ale odblokowałem.
skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia.
No wcale.
Ładnie główkuje.
Myślałbym, czy mi gola nie strzeli.
Czy to wykorzysta? Uderza! No tak!
Drewno, drewno, drewno.
Naprawdę żenujące uderzenie.
Można go za to zagranie połowicznie chwalić. Zaczął znakomicie, a skończył fatalnie.
A skoczył na klawie.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. Mogą kontratakować.
No co on robi? On stopuje w momentach, kiedy jestem pod bramką. O nie, no okej. On tylko tutaj już tak leciał z tą piłą, leciał, leciał. No mów, bo ja tutaj pala...
Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami.
Aha.
Rezultat jeden do zera.
Mógłbym już być tutaj jakieś zagrożenie bramki dla niego.
Pierwsza połowa trzymała w napięciu. Sporo akcji, strzałów.
Gramy.
Pierwsza połowa była znakomita.
<clears throat> Luka.
Czy
Nie ogarnął, Benzema też nie.
Myślę, że tak, bo oba zespoły prezentują ofensywny futbol.
Ob środkowy obrońca. Sergio Busquets.
Można powiedzieć, będzie się działo.
Sven Bender.
Sweter będę miał.
Już blisko pola karnego. Oddaje strzał. Piłka trafia w gracza z pola. Benzema.
Trochę za mocno, ale jest dobrze.
Czy to wykorzysta? No brawo, znakomicie Diego Costa.
I mam drugą bramkę.
Zdobywają bramkę. Mamy powtórkę. Spójrzmy, jak znakomicie główkował.
Świetna sytuacja. Bramka nie do obrony.
Co mu z tego, że on umie się kiwać, jak
Wspaniały strzał głową. Piękna bramka.
nie umie strzelać?
Dobrze, uwolnił się spod opieki.
Nie za dużo, żeby się kiwać taką.
Trzeba mieć, co ważne, skutecznie odegrać.
Jeden na jeden.
Słuszna decyzja.
Czy gdyby było jeden na jeden, to tak, ale że jak to jest z pięciu na jednego, bo leci tak idiota, no to sorry.
Rzut wolny. Nie czekał, już rozpoczął zagranie. Luka Modric. Marco Reus. Czy to wykorzysta? Nie dał się oszukać.
O Boże.
Wyczekał bezbłędnie.
Wyśmienita interwencja.
Jeszcze przywilej.
Znakomita.
Sędzia jest po ich stronie.
Lewandowski. Przechwyt, ale nie opanował. Diego Costa.
Zgłoszę to do UEFA.
Sven Bender. Strata i przy piłce rywale. Pedro. Benzema! I proszę Państwa.
Piękna brameczka. <clears throat> Mamy trzy zero.
Myślę, że z boiska nic się to nie zmieniło.
Jakąś dobrą pasę mam, jak nagrywam. Bardzo dobrą.
To prawda, co w światło bramki to wpada. Warto zobaczyć, jak kapitalnie skoczył.
Jednak trzecia liga też nie jest dla mnie.
Bramkarz nie miał najmniejszych szans na reakcję.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Chyba nie mój.
Hummels.
Bo to jest chyba zaznaczenia. Problem z mięśniem.
Shaqiri.
Nie mój.
Robert Lewandowski podaje
Oho, ho, nie ma kto mu wbiec nawet, bo tamten leży. Właśnie leży.
Nie dał rady obrońca. Strzela! Tym strzałem straszą gołębie na stadionie.
Co on kmini? Przejść potrafi.
Stadion nie milknie nawet na chwilę. Widać, że kibice doceniają wysiłek swoich graczy.
I to na pewno sprawi, że będą grali jeszcze lepiej.
Że ja czy on?
Sven Bender, Marco Reus,
On przecież mnie przechodzi pod bramką, ale nic poza tym.
Reus. Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra. Modric.
Za mocno. No fuck, no nie stopuj tej gry. Się akurat... A, dobra. <clears throat> Mamy kolejny wygrany mecz. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Jeszcze parę punktów i będziemy mieli awans. Może i mistrzo, powalczymy o mistrzostwo. Zobaczymy, co to będzie. Na razie mamy trzy wygrane z rzędu. To do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.